Wyobraź sobie grubego gościa. Każdy z nas wie, że taka osoba powinna się trochę ruszyć i, nie wiem, zacząć biegać, pójść na siłownię, coś w ten sposób. I ten gruby człowiek w sumie wiedział o tym. On sam o tym wie, że on powinien coś takiego zrobić. Ale wiesz co? On ma zajebistą wymówkę. Bo karmi się od miesięcy tym, że szuka idealnego planu treningowego, idealnego sposobu ćwiczeń, idealnej siłowni. Rozumiesz to? On cały czas czeka. Wyobraź sobie, zastanów się, jaką radę byś dał grubej osobie, która widać, że musi zacząć ćwiczyć. Jaką? No po prostu się rusz. Tak by brzmiała ta rada. Nie musi znać idealnej techniki, idealnego planu treningowego, bo takiego nie ma przede wszystkim, by zrobić jakiś progres. I cały czas się karmi, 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 bo on musi przeczytać książkę na ten temat, on musi zrobić to i tamto. I nigdy nie zaczyna i nie ma realnego progresu. I to jest ten problem. Wiadomo, czytanie książek, rozwijanie się w jakiejś dziedzinie jest zajebiste, ale jeżeli ty nie wykorzystujesz nawet tej wiedzy, no to nic ci ona nie daje i jest po prostu bezużyteczna. I chodzi o to, że każdy z nas ma taką grubą tą osobę w sobie. I ona objawia się w przeróżnych sferach życia, bo nie tylko w zdrowiu fizycznym, w fitnessie, tylko też na przykład w miłości, w biznesie, w zdrowiu psychicznym. Ty wiesz, co trzeba zrobić, ale próbujesz to jakoś komplikować i wchodzisz w stan, że nie wiesz, co musisz zrobić. Wystarczy zacząć. Naprawdę. Zastanów się, co to jest. Odpowiedź może nie przyjść tak łatwo, ale warto ją znaleźć. Czy jest coś, co odraczasz w swoim życiu? Może jakąś osobę nawet? Może jakiś pomysł? Może boisz się odpowiedzialności, może boisz się zobowiązań. I cały czas szukasz jakby, no, że ja muszę pokochać siebie, zanim wejdę w związek i że muszę zrobić jeszcze to, zanim wejdę w związek i muszę zrobić jeszcze to, zanim wejdę w związek. Ja muszę jeszcze zrobić to, zanim otworzę ten biznes. No, ja muszę jeszcze poczekać, aż skończy się to, aż skończę terapię, aż skończę tamto, zanim zastosuję Twoje rady na temat zdrowia psychicznego. Nie warto tyle czekać. Serio. Hamujesz swój progres. Każdy z nas ma ograniczony czas na tym świecie. Nie ma co czekać. Naprawdę. Zacznij i wtedy reguluj kurs, bo inaczej nie zrobisz progresu.
Nie wstydź się tego, że popełnisz błąd, że będziesz się mylić i że może się ktoś z ciebie zaśmiać. Ale każdy z nas jest na początku. I wiem, że też wiele osób ma tak, że po prostu boi się zacząć. Boi się popełnić błąd, boi się stracić pieniądze, boi się, no po prostu odjebać. Ze względu na to, co będą myśleć o nich inni, jak popełnią ten błąd. Ale serio, nie warto pozwalać bazować innym ludziom twojego życia. Jakby budować, przepraszam. Bo właśnie to jest budowanie życia. Jak boisz się popełnić błąd przez innych, to pozwalasz im jakby wpływać na twoje życie. Nie bój się tego, popełniaj błędy i rób przede wszystkim, rób. Nie bój się tego. Proszę cię. Musisz mi to obiecać, że przestaniesz się bać, przestaniesz karmić się tyloma wymówkami i po prostu zrobisz to, co do ciebie należy. To jest moje zadanie dla ciebie. Zjedź teraz do opisu i kliknij pierwszy link i dołącz do mojej prywatnej społeczności Healthy Art Tribe wraz z coachingiem, bo to jest w jednym pakiecie. Będę twoim coachem, ale jednocześnie ziomkiem i przejdziemy przez wszystkie twoje problemy. Grupa bazuje na trzech głównych tematykach, czyli zdrowie psychiczne, dobre samopoczucie, czysta głowa, relacje, żeby budować zdrowe związki, zdrowe przyjaźnie, żeby się socjalizować i poprawić swoje życie towarzyskie i zdrowie fizyczne, by zbudować zajebistą sylwetkę, dbać o swoją dietę i ogólnie nie chorować i czuć się dobrze w swoim ciele. Naprawdę uważam, że to miejsce idealnie pasuje do Ciebie, skoro oglądasz moje filmiki. Więc sprawdzaj i widzimy się w środku.